Witam Was bardzo serdecznie w czwartym odcinku mojej serii Wiedźmin Dziki Gon. Podróżuję po Novigradzie i kontynuuję misję Spis cudzołożnic. Niestety kawałek mi się nie nagrał, gdzie porozmawiałem już z Molly i z Marabel. Z jakichś przyczyn PlayStation 4. Nie chcę tego nagrać, dwa razy próbowałem, powtarzałem to nagranie, ale to jest bez sensu, więc będę kontynuował od tego momentu, gdzie zostało mi porozmawianie z ostatnią panią, z Rosą. No i problem jest taki, że ona jest w tym budynku i trzeba jakoś się tam do niej dostać. Pogadałem z chłopakami tutaj, nie chcieli mnie wpuścić, więc trzeba znaleźć jakieś tylnie, boczne wejście prawdopodobnie. Domyślam się, że może jakoś tam przez podwórko
Nie pocisz się z tym żelastwem na plecach?
możemy się tam dostać. I nie bardzo tędy. Wiedźmin nie jest aż na tyle skoczny. Użyjmy zmysłów. O! Któż to?
Co?
Lokaj. Jakiś.
Prostak.
Jaki tam prostak. Chcesz w ryj? No. Zawsze warto. Ja się staram zbierać jak najwięcej rzeczy po drodze. Może to będzie trochę nudnawe dla was, jak tak będę chodził i wyszukiwał wszystko i podnosił każdą jedną rzecz, no ale dla tych, co jeszcze nie widzieli wcześniejszych odcinków, przypominam, że gram na najwyższym poziomie trudności Droga ku zagładzie. No i na początku spodziewałem się, że będzie o wiele, wiele trudniej, a nie jest tak strasznie, dlatego polecam wam spróbowanie. Co prawda z niektórymi potworami trzeba się bardziej namężyć, oczywiście o wiele bardziej uważać na ciosy, bo jeden, dwa ciosy i Geralt naprawdę już jest w ciężkim stanie, więc trzeba dużo używać znaku Quen najlepiej.
Mój chłop też nie dźwiga.
Ja przyjąłem taką taktykę. No ale wracając do historii, szukamy jak tam się dostać. Za bardzo nie widzę. Może tędy, z tej strony jakoś. Będzie jakieś boczne wejście. A, już widzę jak.
Od Jarugi po góry Smocze nie znajdziesz lepszej.
Na minimapie. Jakaś panienka.
Au, wilczku!
<laughs> Dobrze, że żona nie patrzy, tylko czyta coś tam na tablecie.
Ja to zostałam stworzona do miłości.
No, dobra, ale chodźmy do naszej pani Rosy. Tak? Muszę tędy. Chyba jednak nie tędy.
O, coś tu znaleźć mogę. Uuu, jakiś skarb. Manuskrypt. Coś tam. Dobra, ale jak tam się dostać? Chyba muszę... No dobra, skaczemy. Chyba jakoś wtedy się uda. Ktoś tu próbował swoich sił, ale nie wyszło. Liścik.
Interesujące.
No, skakuj. Dobra, na wszelki wypadek zapiszę sobie punkt kontrolny. Jakby tutaj miało się zaraz coś nieszczęsnego wydarzyć. Wracamy. Bo trochę niebezpiecznie jest nad tą przepaścią. O, jest, udało się. W końcu.
Po całym mieście chodzą słuchy, że lubisz takich jak ja. Nie ma co się opierać, kwiatuszku.
Uuu.
Dla ciebie panno var Attre.
<laughs>
I lepiej stąd zniknij, kwiatuszku, zanim doniosę na ciebie ojcu.
O. Znowu nie mam klucza. Ale że jestem po drugiej stronie tego muru, co przed chwilą, czyli udało się znaleźć drogę, a i tu mnie prowadzi jakieś skarby przy okazji. Kurna, no jak tam wejść? Jakiś klucz by się przydał, no. Skąd mam wziąć klucz? No wiem, że potrzebuję, ale go nie mam. O, jest! Nie była w środku, tylko z boku. Czasem te wskazówki dokładnie mi pokazują.
Kim jesteś? Co tu robisz? Odpowiadaj natychmiast, bo wezwę straż!
Wybacz pani, że się zakradam. Jestem Geralt, przyjaciel Barda Jaskra.
Geralt z Rivii? Ten słynny wiedźmin z pieśni?
Co tu robisz, przybłędo? Jak się tu dostałeś? Nikt nie wchodził od frontu. Klnę się na wielkie słońce, panienko.
Nic nie mów. Daj mnie to załatwić. Wasz słowa to Fryderyk François de Bergerac, nowy nauczyciel szermierki, prawda? Prowadź go do sal treningowych. Ja wkrótce dołączę.
Ale pani to Wiedźmin. Tak mówił jeszcze przed chwilą pod drzwiami.
Kapitanie, czy naprawdę uważasz, że Rosa var Attre będzie trenować z byle gamoniem, który mieni się szermierzem? Otóż ród var Attre zawsze stawiał na najlepszych. Dlatego tatko zatrudnił Wiedźmina. Prowadź go do sal treningowych, migiem!
Tak jest, panienko.
No, no, prowadź szybko.
Mam nadzieję, że wiesz, w co się pakujesz.
Ja też.
<laughs>
Panienka Roza to kapryśna bestia, a jak dobędzie ostrza, nie zna litości.
Będę walczył z panienką Rosą, wolałbym co innego <laughs> z nią porabiać.
Drewniany weź. I uważaj, żeby panienki nie uszkodzić, bo się pan ambasador wkurwić raczy.
Dobrze, zaraz weźmiemy, tylko najpierw sobie przy okazji zabierzemy łupy. To jest ciekawe, że w ogóle można sobie ich grabić, oni nic na to nie reagują. Dobra, to idziemy
Dzisiejsza młodzież to ma w głowie fiut ziół.
na potyczkę z panienką Rosą.
Za mną.
O, haha, widzicie, czas Wiedźmin może chodzić w różne dziwne miejsca. Ten też zaczął nawet nagle lewitować. Dobrze, ale już nie będę przytykał.
Ty jesteś moim nowym nauczycielem? No, no. Tym razem tatko się postarał. Zaczniemy od drewnianych mieczy. Muszę wiedzieć, ile jesteś wart.
Jakie mało fajne przebranko.
Szybki jesteś.
No chodź.
I tak z kobietami. Aj, łaj, uj, uj, uj.
Ha! Wygrałam! Czy w tym mieście nie ma już nikogo, kto byłby w stanie mnie czegoś nauczyć?
Właściwie nie jestem instruktorem szermierki.
A, dałem jej.
Nie? A kim? I jakim cudem się tu dostałeś?
No właśnie. <laughs> Gra jakąś głupią, czy co?
Czy ja mam omamy? Wydawało mi się, że już rozmawialiśmy w ogrodzie.
W ogrodzie? A tak, w ogrodzie. To mówiłeś, że po co przyszedłeś?
O,
Przyszedłem zapytać o twojego nauczyciela retoryki, Jasne.
Może to była.
<laughs> Nauczyciela retoryki? <laughs> Dobre sobie. Retoryki to on miał nas uczyć, ale zamiast tego grał, śpiewał i wyobrażał sobie nie wiadomo co.
Ale jednak łączyła cię z nim jakaś relacja.
Jeśli relacją nazywasz to, że się za mną uganiał, to i tak nic nas nie łączyło. Moja siostra zabawiła się kosztem nas obojga. No, dość tego gadania. Stawaj, rewanż!
No dobrze, teraz muszę tak ładnie. Aj! Masz, masz.
Błąd.
Bo tak się walczy. Ha, ha, ha. Taka cwana jesteś, panienko. Oj, aż trochę mi głupio, że jesteś.
Na co ci te dwa miecze? Nawet z jednym sobie nie radzisz.
No chodź. I do muru ją. O ty. O ty.
Walcz, a nie popisuj się!
Ważne jest. Odpowiednia. Aj, patrz.
A niech to.
No. Pokazałem jej, gdzie raki zimują.
Może i nie jesteś instruktorem, ale mógłbyś nim zostać.
<laughs>
Udzielisz mi kilku lekcji?
No, jakiś trochę. No dobra.
Nie sposób odmówić, gdy dama nalega.
O czym tak sobie szepczecie, gołąbeczki? Pytałeś o moje rzekome relacje z Jaskrem, prawda?
Bliźniaczki.
Oto i sprawczyni całego zamieszania, Edna Faratre, największa mąciwoda na południe od Jarugi.
Zaraz to z tobą rozmawiałem w ogrodzie?
<laughs> Oczywiście, że ze mną. A co, Roza postanowiła sobie z ciebie zażartować? Nie gniewaj się. Bawimy się tak od dzieciństwa. Zawsze wszyscy nas mylili.
No nie dziwne.
Rozumiem, że Jaskier też was mylił.
No, zdarzało mu się, ale wtedy Roza szybko przywoływała go do porządku. Zamknij na moment swoją złośliwą buzię, siostrzyczko, i pozwól mi wyjaśnić. Edna wysyłała Jaskrowi liściki miłosne w moim imieniu. On w swojej próżności oczywiście dał się nabrać. A ja musiałam sobie potem radzić z zalotami podstarzałego barda. Rozo, miałam najlepsze intencje. Chciałam ci pomóc zrobić pierwszy krok. Widziałam, jak się rumieniłaś, kiedy recytował swoje pieśni. Zaraz ci tren wyrecytuję, jeśli natychmiast nie przestaniesz.
Trzeba uspokoić.
Spokojnie, żaden poeta nie jest wart tego, żeby siostry skakały sobie do oczu.
Szczególnie tak marny.
Chcę tylko wiedzieć, czy któraś z was widziała się ostatnio z Jaskrem.
Może Edna, bo ja na pewno nie. Siostrzyczko, nie ważyłabym się umawiać z kimś, do kogo pałasz skrytym uczuciem. Jak miałabym pałać uczuciem do kogoś, kto cały czas wygłasza peany na temat talentu innej? Jeszcze nie zwariowałam.
O kim mówił Jaskier? Wiecie o niej coś więcej?
To chyba jakaś poetka czy trubadurka.
O, będzie coś o Ciri chyba.
Oczywiście bardzo zdolna i niezwykle utalentowana.
Ta kobieta nie pochodzi z tych stron, prawda?
Pamiętam, że wychwalał jej śpiewny kowirski akcent. To by się nawet zgadzało, raz czy dwa nazwał ją chyba cyranką. W Kowirze takie dziwaczne imiona to norma.
Będę musiał spytać Zoltana o tę cyrankę. Wspaniale się rozmawia, ale muszę wracać do swoich spraw.
Miło mi było poznać. Zapraszamy częściej.
Czyli to nie Ciri, tylko jakaś cyranka. Może ona nas doprowadzi, aczkolwiek podejrzewam, że to może być sama Ciri. No nic, będę musiał się z wami pożegnać. Dochodzi 15 minuta dzisiejszego odcinka. Otrzymałem 120 punktów doświadczenia na sam koniec, więc już niedługo... O, to ja tak naprawdę mogę już levelować swoją postać wystarczająco punktów. Więc to już w następnym odcinku. Dziękuję wam bardzo i do usłyszenia w piątym odcinku.